Almanach jest poplenerowy. Plener odbył się w zeszłym roku jesienią, także po prostu teraz trzeba projekt zamknąć i dzisiejsze spotkanie właśnie jest promujące ten almanach. Co w tym almanachu? No, almanach jest jak gdyby zbiorem tego wszystkiego, co obecni na plenerze poeci zapisali na karteczkach, na jakichś serwetkach, co im po prostu w duszy grało i później przesłali do mnie, a malujący, bo tacy też byli, po prostu po dwa obrazy, po trzy obrazy, jak mi brakowało, miałam wolne strony, i też które powstały właśnie w Wieszczynie. I jest to jak gdyby zamknięcie naszej piętnastoletniej jubileuszowej części działalności R S T K u, bo pierwszy plener odbył się w dwa tysiące trzecim roku, a ten ostatni w dwa tysiące osiemnastym, więc piętnaście lat. Osiem tych plenerów było, czwarte wydanie właśnie takiego almanachu. Obecni byli goście ze Słowacji, z Czech, z Lądka Zdroju, z Chełmka, Głuchołazy, Biała, Nysa, Prudnik oczywiście, bo tu w Prudniku też są piszący. I to wszystko jest jak gdyby zamknięte w tym powrocie do Wieszczyny, ponieważ pięć lat temu pierwszy raz byliśmy w Wieszczynie. Jubileusz pięciolecia, piętnastolecia, no i praktycznie jubileusz jeszcze będzie trzydziestopięciolecia Robotniczego Stowarzyszenia Twórców Kultury. Czas szybko biegnie. No my się starzejemy, niektórzy odchodzą. Odeszła od nas Ania Myszyńska, nieodżałowana właśnie poetka tutaj tej ziemi. Już dzisiaj jej po prostu z nami nie będzie. No i to jest jak gdyby coś chcemy zostawić dla tych, którzy po nas będą. Nie wiemy, czy będą czytać, czy nie będą czytać, ale chcemy jednak, żeby coś zostało, żeby tutaj coś było. W czasie pleneru to nie tylko jest pisanie, ale jeszcze byliśmy w Muzeum w Głogówku, tym razem byliśmy w Biedrzychowicach w Farskiej Stodole. Także ten czas żeśmy też spędzili na zapoznanie się z historią tutaj naszego regionu, no bo trzeba coś najpierw zobaczyć, żeby mieć o czym pisać. Mam nadzieję, że będą wszyscy zadowoleni. Jest to z projektu, projekt y, przez nasze starostwo powiatowe właśnie była wydana, już był wydany album, a teraz jest wydany almanach. I chcę podziękować właśnie za to wsparcie, że nas taka nieduża grupka, a gdzieś tam nas zawsze przemycą jesteśmy i też chcemy w jakiś sposób się odwdzięczyć i coś po sobie zostawić. Dziękuję.
Cieszę się, że znowu jakiś tam malutki nasz przyczynek do rozwoju kultury ziemi prudnickiej, że almanach powstał, że ta aktywność tutaj państwa animowana w dużej mierze przez państwa Hraczaniuków, ale nie byłoby nic, gdyby nie uczestnicy tych plenerów łączących przecież jakby wpływ na zmysł słuchu, tą estetykę słowa, ale też i estetykę obrazu. Życzę Państwu tej weny w kolejnych e, wspólnych działaniach, tych plenerach, które e, pewnie w przyszłości znowu wspólnie z Państwem postaramy się e, przygotować. Może jeszcze jakiś element dodatkowy do tego wszystkiego znowu zostanie zaangażowany, bo przecież kiedyś nie było plenerów malarskich, poetyckich, tylko poetyckie. To malarstwo było kolejnym komponentem, więc może coś znowu, jakaś innowacja zaistnieje.